Dlatego, że przede wszystkim w świadomym śnie możemy mieć kupę zabawy. Jeżeli mamy kupę zabawy w świadomym śnie, to co robimy? Zdobywamy doświadczenie w różnych nieograniczonych sytuacjach, a jak zdobywamy doświadczenie w różnych nieograniczonych sytuacjach, to zbieramy tak zwane punkty referencyjne. A jak zbieramy punkty referencyjne, to co? Rośnie nam inteligencja. Jest nam łatwiej potem zrozumieć innych, zrozumieć, jak działa świat. Im więcej doświadczenia mamy na świecie, tym bardziej mądrzy jesteśmy, tak? W zależności, jakie mamy doświadczenia. I możemy sobie świadomie wybrać, jakie te doświadczenia chcemy. Poza tym ta zabawa powoduje to, że uczymy się, jak kreować naszym własnym umysłem. Bo na początku oczywiście, jak wchodzimy w świadomy sen, to być może nie chcemy od razu wchodzić w terapię i w duchowość, tylko chcemy najpierw zrozumieć, jak to działa i troszkę się pobawić. Gdzieś tam polecieć, coś tam stworzyć, tak? To jest taki jakby trening dla nas, zabawa we śnie jest treningiem. Oprócz tego, jeżeli mamy bardzo jakby szybkie życie, dużo pracujemy, nie mamy czasu na zabawę, to sen świadomy może być dla nas taką przestrzenią, gdzie możemy sobie pozwolić na to właśnie odpuszczenie, pobawienie się. Dlaczego? Bo nasz mózg nie widzi różnicy, czy robimy to we śnie, czy w rzeczywistości i dajemy te, te endorfiny, te hormony szczęścia. One się tak czy siak wydzielają, czy to robimy we śnie, czy to robimy w rzeczywistości, tak? Więc w tym momencie zabawa jest jedną z bardzo ważnych rzeczy, które możemy robić w świadomym śnie. Oprócz tego możemy też mieć seks. Osoby, które jakby mają problemy w życiu seksualnym, bądź mają jakieś tak, taką blokadę, nie potrafią sobie znaleźć partnera. Mogą w tym momencie jakby dać upust swoim tym pragnieniom we śnie świadomym. Oczywiście tutaj powiedziałabym, żeby uważać, dlatego że jeżeli nasz mózg nie widzi różnicy pomiędzy tym, co robimy w rzeczywistości, a tym, co robimy we śnie, to też musimy mieć na uwadze to, że tworzymy pewnego rodzaju nawyki w naszym mózgu, tak? Połączymy, tworzymy połączenia mózgowe. Czy myślimy, czy czujemy, czy doświadczamy w rzeczywistości, czy we śnie, dla mózgu nie ma różnicy. Więc jeżeli chcemy rzeczywiście ten, dać upust tym naszym pragnieniom seksualnym, bądź uczyć się tantry we śnie, to jest niesamowite. Jeżeli chcemy to robić, to też pamiętajmy o tym, że mm, żeby zachować balans, żeby zachować takie poczucie, no, że, że robimy to zdrowo, tak? Bo jeżeli, bo są osoby, które znam, które na przykład mm, poświęcały bardzo dużo czasu we śnie na seks i potem miały tendencję w życiu e, takim tutaj na jawie, że cały czas tego seksu gdzieś szukały, bo po prostu tak bardzo się przyzwyczaiły, że ta seksualność zbytnio dominowała w ich życiu. Więc zależy, co będziemy robić po prostu we śnie. Zwracajmy uwagę na to, żeby to było zbalansowane, czyli żyjmy też tego zdrowego naszego własnego do rozsądku, tej intuicji, tak? Samoleczenie. To już troszeczkę dzisiaj o tym wspominałam. Będę mówić głębiej, jak robić, jak leczyć cało, jak to robić, jak leczyć ciało fizyczne. Będę mówić o tym jutro.
Ale jest taka możliwość, żeby sobie po prostu pokonać traumy, pokonać fobię, wyleczyć nawet chore kolano na przykład, czy, czy grypę, czy problemy z uszami, bo są takie przykłady, o których będę mówić, osób, które po prostu w przeciągu jednego snu świadomego wyleczyły sobie problem z uchem. Uwolniło się tam coś w tym uchu, coś wyleciało i po prostu nie było żadnego problemu. Znam osoby, które na przykład wyleczyły sobie wadę wzrokową we śnie. Już nie muszą nosić w ogóle okularów. Bo często nasza choroba w ciele jest po prostu jakby ostatecznym etapem, który mówi nam, że coś tam w podświadomości nam nie gra, coś tam w podświadomości jest jakby utkwione, który, co powinno się już dawno jakby wydostać z nas, uwolnić, przetransformować, jednak jest w nas i w pewnym sensie co robi? Powoduje to, że nasze ciało zaczyna nam dawać znaki, że coś tu jest w nas nie tak, coś tutaj jest nieuwolnione. I w śnie świadomie możemy sobie po prostu czasami wystarczy raz coś uwolnić i to już działa. Czasami trzeba to zrobić kilkakrotnie i jakby z różnych jakby powodów, bo czasami wewnętrznie my nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby pewna zmiana zaistniała. Także trzeba tutaj też yy, wyczuć sobie to intuicyjne, czy rzeczywiście już jest gotowość na to. Albo jeżeli się ta zmiana nie zadziała, to co jest przed tym, co jest priorytetem przed tym, który powinnam rozwiązać, zanim pozwolę, aby ta zmiana przyszła do mnie, tak? Także to jest niesamowita sprawa. Integracja cienia. Jutro będziemy wałkować i będziemy co robić? Odkrywać swoje cienie jutro. Zrobimy sobie takie ćwiczenie, będziemy szukać sobie w sobie e, cieni. I cieni są dwa rodzaje. Są ciemne cienie i tak zwane złote cienie. Ciemne cienie są wtedy, kiedy właśnie mamy te zepchane po prostu do podświadomości negatywne doświadczenia i emocje, a pozytywne cienie, czyli złote cienie, to są te nasze ukryte talenty, pragnienia, misje życiowe, które są utkwione, ale po prostu nie mamy do nich dostępu, ponieważ zostaliśmy zaprogramowani, żeby zrobić w życiu inaczej. Tak jak nasi rodzice, tak jak nasza rodzina. I nie zdajemy sobie sprawy nawet z tego, że mamy pewne umiejętności i talenty w nas. Tak? Czyli będziemy to odkrywać jutro, żebyśmy wiedzieli po tym kursie, z czym sobie możemy w tych snach popracować, tak? Czyli już będziemy mieć pewien materiał, co możemy, który możemy wykorzystać. Kreatywność. No przecież uczymy się najpierw, jak używać umysłu, żeby kreować, a drugie, co możemy kreować. Jeżeli jesteśmy artystami, malarzami i na przykład próbujemy znaleźć jakiś pomysł na nowy obraz, albo mamy ten taki moment blokady, wiecie, każdy z nas, jeżeli jesteśmy, mamy jakąś tam, um, jesteśmy artystami, mamy tam jakąś działkę, na przykład, czy to jest pisanie muzyki, czy książki, czy malowanie, przechodzimy przez taki kryzys, takiej blokady. We śnie świadomie można sobie to fajnie odblokować, ponieważ można nawet poprosić naszą, naszą kolektywną nieświadomość, czy naszą osobistą podświadomość, aby dała nam jakąś, jakąś inspirację i to się dzieje.
Czasami możemy nawet zaprosić na przykład Leonarda da Vinci do naszego snu, żeby nam coś poradził, czegoś nas nauczył. Oczywiście to tylko może być archetyp tej osoby, ale w niej się zawiera pewna esencja, której my będziemy potrzebować, więc można taką osobę sobie zaprosić do snu i z nią pogadać. Czy to Einstein, czy osoba, którą bardzo podziwiamy, która jeszcze żyje, niekoniecznie to musi być osoba, która nie żyje. Chociaż te informacje też są zapisane w pewnym sensie w tym naszym polu energetycznym od tych osób, które nie żyją. Ale też to może być osoba, która żyje i, i możemy zaprosić z nią porozmawiać i coś tam sobie w życiu rozwiązać, czy, czy czymś się zainspirować. Um, przesłuchiwanie życia, na przykład, jeżeli um, mamy jakiś wywiad w telewizji, boimy się tego, to jest nasz pierwszy raz. Możemy sobie śnić o takich sytuacjach, kiedy taki wywiad już robimy. Co się dzieje? Nasz mózg się do tego przyzwyczaja, nasze ciało się do tego przyzwyczaja, do tej sytuacji. Budzimy się, idziemy na ten wywiad i czujemy się zupełnie naturalnie. Dlaczego? Bo czujemy, jakbyśmy to już wcześniej robili, mimo że robiliśmy to tylko we śnie. Um, Incepcja. Oglądaliście ten film Incepcja?
Ojej, jeden z ulubionych.
Tak? Rozumiecie, o co chodzi w tym filmie? Incepcja to jest wkładanie jakby nowej idei bądź pomysłu do istniejącego systemu po to, aby zmienić funkcjonowanie tego systemu. W tym filmie chodziło o to, aby wejść w sen tej osoby i zapodać mu jakąś incepcję, czyli zapodać mu jakiś pomysł nowy. Jak on się obudzi, to on będzie zachowywał się dokładnie tak, jak mu zainceptowali. Czyli w pewnym sensie próbowali kontrolować jego akcję, żeby zapobiec jakiejś tam większej, nie wiem, katastrofie, czy na, na takiej zasadzie. Można sobie zainceptować na przykład coś takiego, że jeżeli mamy problem z pieniędzmi, pochodzimy z rodziny, gdzie jest bardzo duże takie jakby pojęcie biedy i, i takiej mentalności biedy, możemy sobie zainceptować to, że na przykład jesteśmy bogaci, że czujemy się bogaci i jest dużo różnych rzeczy, które można sobie właśnie wokół tego tematu w śnie świadomym zrobić, ale generalnie zaczynamy sobie pewną ideę, ideę do naszego umysłu jakby wdrukowywać. I to jest na przykład poczucie bogatości. To niekoniecznie chodzi o pieniądze, tylko takiego poczucia, że wszystko do mnie przychodzi, to czego potrzebuję. Mam wszystko to, czego potrzebuję. Nie muszę szukać. Wszystko, czego potrzebuję, zawsze przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. Tak? I sobie coś takiego w sobie jakby zaszczepić. I to potem funkcjonuje w naszym życiu. Nasza wibracja się zmienia, rzeczy się zaczynają zmieniać w naszym życiu. Tak? Niesamowite rzeczy. Bardzo ważnym elementem też świadomego śnienia jest to, że przygotowujemy się na świadomą śmierć.
Kiedy umieramy, często boimy się. Nie wiem jak wy, ale ja pamiętam, że ja się często bałam, <laughs> żartuję. Ale dzieje się tak, że ludzie często się boją swojej śmierci, nie wiedzą, jak to będzie, tak? Ale można zrobić to świadomie, można świadomie wyjść z tego ciała, świadomie przejść przez ten cały proces umierania. I tutaj w buddyzmie tybetańskim temat śmierci i świadomego umierania jest jednym z głównych tematów. Dlatego, że używa się świadomego śnienia, żeby nauczyć się, kiedy w, w momencie śmierci będziemy stawać twarzą w twarz z tymi wszystkimi rzeczami, które się będą nam pokazywać, że tak powiem, i, i zostać świadomym z nimi. Czyli obserwować je, nie wchodzić w nie, nie wierzyć w nie, nie, nie wpadać w chaos tej śmierci, tylko świadomie i spokojnie po prostu patrzeć, co się dzieje, patrzeć na ten nasz umysł. Dlatego, że jeżeli chcecie poznać, jaki będzie wasz umysł w momencie śmierci, to popatrzcie, jakie macie sny. Popatrzcie, jakie macie sny. I czy jesteście świadomi w tych snach, czy nie. Im bardziej świadomi jesteśmy we śnie i w, i w tym życiu, tym bardziej świadoma nasza śmierć. Tym bardziej śmierć spokojna i bez lęku. Tak? Um, oczywiście możemy robić różnego rodzaju praktyki duchowe we śnie. I czy to jest joga, medytacja, czy tai chi, energia, która tam przepływa, jest o wiele silniejsza, dlatego że nie mamy jakby ograniczeń naszego ciała, pięciu zmysłów. Tylko pracujemy głównie z umysłem i z energią. Także niesamowite rzeczy możemy doświadczyć. Ja na przykład mogę Wam powiedzieć, że pierwszy raz jak chantowałam czy mantrowałam sylabę Om, słyszeliście o sylabie Om? W hinduizmie mówi się, że to właśnie od tej sylaby powstała cała rzeczywistość, czyli wibracja od jednego słowa powstała cała rzeczywistość materialna, czy tam wibracyjna. I raz um, z całych sił po prostu zaśpiewałam Om. I wiecie, co się wydarzyło? Cały sen zniknął i nagle zobaczyłam tylko tak jakby przestrzeń i takie bez koloru jakby taką mandalę. Zaczęła się mandala tworzyć. Za chwilę zobaczyłam drugą siebie, która zaczęła mówić jakieś inne mantry. I ja sobie myślę tak, Boże, przecież ja nie znam tych mantr. A ta druga, ja sobie myślę, przecież ja znam je i mówię. Po prostu tak jakby była rozszczepiona, rozszczepiona w dwóch miejscach. Moja świadomość była w dwóch miejscach. I ta jedna była niedowierzająca, ta ja tutaj, teraz mówi, Boże, skąd ja to znam? A druga po prostu wiedziała, co robi. Mówiła te mantry i nagle ta mandala zaczęła nabierać kolorów. Potem zaczęła nabierać dwa D kształt, potem trzy D. I potem zaczęła iść w bok, jakby tworzyć pewien, pewien kształt rzeczywistości. Więc jakby we śnie świadomym doświadczyłam tego, jak bardzo wibracja i dźwięk tworzy rzeczy materialne w życiu. Pewnie widzieliście takie doświadczenia w internecie, tam czasami na Facebooku puszczają, jak mm, sypią piasek na taką jakby blachę I potem podłączają tam muzykę do tego. I ta wibracja muzyczna tworzy pewną mandalę. A jeżeli zrobią to na przykład z jakimś płynem, to zaczyna jakby wychodzić i zaczyna tworzyć jakiś kształt, jak, jakby życie. Wygląda, jakby to się życie tworzyło jakieś. I właśnie tego doświadczyłam w świadomym śnie. Zobaczyłam, jak wibracja tworzy rzeczywistość. To jest niesamowite. No i otrzymywanie nauk. Tutaj w Tybecie się tego to praktykuje. Właśnie mistrzowie tybetańscy odwiedzają się w snach, czy tam poza ciałem i przekazują sobie nauki. Tak? To jest bardzo... Będę mówić o tybetańskim buddyzmie jutro, będę więcej o tym mówić, także to jest niesamowita sytuacja. I teraz rozumiem, dlaczego jako mała dziewczynka miałam odwiedziny takich właśnie mistrzów i jakieś takie lekcje dostawałam. I potem przez bardzo długi czas, um, od tam piętnastego roku życia cały czas miałam taką potrzebę, żeby do tego Tybetu pojechać. I zawsze mi się wydawało, że ja byłam mnichem tybetańskim wcześniej. Nie wiem, skąd się to brało, ale bardzo silną miałam tak, takie pragnienie, żeby być tym mnichem. I, i zawsze właśnie się zastanawiam, czy być w związku, czy mieć dzieci, czy być mnichem, czy zgolić głowę, czy nie zgolić głowy. Bardzo byłam taka rozszczepiona wewnętrznie, nigdy tego nie rozumiałam dlaczego. Teraz już to tak jakby opadło i wybrałam inną ścieżkę i bardzo się cieszę, że na niej jestem. Natomiast yy, bardzo często właśnie miałam takie sny i potem takie dziwne doświadczenia. Przede wszystkim dlaczego śnić świadomie? Bo możemy zrozumieć rzeczywistość. Czyli zbieramy nowe punkty referencyjne, zbieramy więcej doświadczenia, jak działa nasz umysł i wtedy zaczynamy postrzegać tą rzeczywistość w zupełnie inny sposób. Bardziej na luzie, bardziej rozumiemy, że emocje czy myśli tworzą tą rzeczywistość, więc stajemy się bardziej świadomi tego i bardziej wybieramy, które te emocje chcemy czuć, które te myśli chcemy myśleć, tak? Także no, niesamowita sprawa.